W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku z inicjatywy pani Stanisławy Morończyk przy Kole Gospodyń Wiejskich w Skidziniu powstał pierwszy zespół folklorystyczny. Występował przed mieszkańcami Skidzinia, jak i okolicznych miejscowości. Niestety dosyć szybko zawiesił swoją działalność. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku pod kierownictwem pani Jadwigi Zając wznowił swoją działalność w nowo wybudowanym Domu Ludowym. Rok później uświetniał obchody Święta Plonów swoimi występami. Na zdjęciu z tej imprezy widzimy panie Kazimierę Łysek, Józefę Kawa, Bronisławę Bies, Helenę Wójcik, Józefę Śmielak, Bronisławę Malec, Helenę Zając, Zofię Bałaś i panów Tadeusza Kusaka, Czesława Kawę, Franciszka Zająca, Franciszka Klaję, Władysława Głąbia, Józefa Malca i Jana Sochackiego. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku zespół brał udział w pojedynku domów ludowych, zajmując pierwsze miejsce. W tym samym roku uczestniczył w miejsko-gminnych dożynkach w Przecieszynie oraz w Dniach Młodości w Brzeszczach. W kolejnych latach zespół występował podczas biesiad folklorystycznych w Przecieszynie i w Brzeszczach. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku brał udział w wojewódzkim przeglądzie ogólnopolskim Festiwalu Teatrów Amatorskich w Brzeszczach, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku w piątym przeglądzie zespołów regionalnych w Zebrzydowicach. Rok dwa tysiące pierwszy był rokiem bogatym w imprezy. Zespół aktywnie uczestniczył w obchodach dwudziestolecia Domu Ludowego.
W ramach cyklu Cztery pory roku na Babskich Ostatkach w Przecieszynie wystąpił z obrzędem Wyskubek. Kolejny obrzęd, z którym zaprezentował się zespół, to Sobótki. Rok uwieńczył wieczór andrzejkowy z programem artystycznym i wiejską biesiadą. W lutym dwa tysiące drugiego roku zespół wystąpił przed mieszkańcami naszego sołectwa w niedzieli z obrzędem i piosenką. W majową sobotę mieszkańcy Skidzinia uczestniczyli w drugim spotkaniu z obrzędem i piosenką, gdzie zespół pokazał, jak dawniej obchodzono Zielone Świątki. Pamiętną deszczową i chłodną niedzielę września panie z zespołu tańczyły podczas miejsko-gminnych dożynek w Jawiszowicach. W końcu roku przypomniały nastrój przygotowań do andrzejkowego wieczoru. Swą aktywność w dwa tysiące trzecim roku skidzinianki zaznaczyły występami w niedzieli z obrzędem, kiedy to ubierały choinkę w tradycyjne ozdoby. W dwa tysiące czwartym roku w dożynkach parafialnych w parafii Przenajświętszej Trójcy, które zorganizowało sołectwo Skidzin, zespół nie tylko występował przed publicznością, ale także pomagał w ich zorganizowaniu. Podobnie było w dwa tysiące piątym roku podczas dożynek miejsko-gminnych, gdzie panie choć w okrojonym składzie nie oddawały pola. Nadszedł grudzień dwa tysiące piątego roku i ku wielkiemu zdziwieniu ogółu skidzinianki w przeglądzie kolęd i pastorałek na Wigilii Kulturalnej w Wilczkowicach występowały w nowym, odmłodzonym składzie.
W marcu dwa tysiące szóstego roku zespół zasilili panowie, którzy już w kwiet-, w kwietniu na scenie Ośrodka Kultury wzięli udział w inscenizacji obrzędowej pod tytułem Śmiergust w Skidziniu. W lany poniedziałek zespół odwiedził wiele miejscowych obejść, gdzie był mile przyjmowany. W czerwcu wspólnie z mieszkańcami Skidzinia doskonale bawiliśmy się podczas tradycyjnych sobótek przy Domu Ludowym. We wrześniu w trakcie obchodów miejsko-gminnych dożynek wystąpiliśmy z obrazkiem Żniwa wczoraj i dziś, który powtórzyliśmy dla mieszkańców Skidzinia na pożegnanie lata. W święto Trzech Króli z kolędą zespół wędrował po całej wsi, by w końcu trafić i do siedziby Brzostu na opłatek.
Członkinie zespołu chętnie uczestniczyły w zajęciach dzieci i młodzieży nawiązujących do kultywowania tradycyjnych obrzędów i zwyczajów. Do tradycji życia zespołu weszły spotkania okolicznościowe z okazji różnych świąt. Imieniny członków zespołu, które są okazją do skosztowania przednich potraw i napitków własnej roboty, co przekłada się skutecznie na szlifowanie naszych umiejętności scenicznych. Przez długie lata kierownikiem artystycznym i filarem zespołu była pani Zofia Bałaś, która choć już nie bierze udziału czynnego w działalności zespołu, nadal pozostaje jego dobrym duchem. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku do dziś kierownikiem zespołu jest pani Janina Niedziela.